Cześć wszystkim, z tej strony Studio GameCam, zajmujące się produkcją filmików ze świata gier i prawdziwego świata. Właśnie to jest pierwszy odcinek najstraszniejszych mitów z G T A cztery. Właśnie siedzę sobie teraz w jacuzzi w garniturze, bo nie chciało mi się wyprać w pralce. Nie chciało mi się prać na nowo, więc wolałem wejść cały do jacuzzi i se wyprać ten garnitur. Dobra, dzisiaj mamy do sprawdzenia w tym odcinku pora strasznych mitów, a mianowicie pierwszy mit to jest coś związanego z metrem. Metro w G T A cztery, niby coś tam jest nawiedzone albo coś takiego. Drugi mit to wam pokorza, to jest taki wózek, który sam odjeżdża. Właśnie tutaj macie filmik z prawej strony, jak widzicie, i tutaj jest nawet autor. I jak widzicie, lekko strzelimy w ten wózek, a on kaś tam se jedzie, jedzie, jedzie. Sprawdzimy to, czy w ogóle ten wózek istnieje. I to na razie chyba tyle w tym odcinku. Chyba że coś mi się jeszcze przypomni, ale jak na razie to nic mi się nie przypomina. Jedynie to miałem sprawdzić. Dobra, to do dzieła. Najpierw musimy wyleźć z tej chałupy. Trochę mi G T A cztery zacino, bo tym się wszystko jeszcze nie wczytało, ale jak się wczyta, to tak nie będzie robić. Dobra. Na mapie to jest te metro, wejście do metra. Och. Tutaj jest wejście do metra. W tym środkowym mieście. Tu, jakaś w tym obrębie. Nie wiem dokładnie kaj, ale znalazłem tutaj, że w tym obrębie tutaj kazie takie wejście. No i pojada to sprawdzić. O. Pomału chyba dojeżdżamy. Kaś tutaj będzie to. Dobra, dojeżdżam.
Fading dream, a ton of alcohol and
Gliny.
Stars is the ultimate reality show.
Dobra.
Because like in reality, everyone likes you.
Tutaj zaparkujemy.
Then you turn into a depressed.
Patrzcie ludzie, cuda się zdarzają. Nie szczaskałem auto. Dobra. Teraz kaje te wejście. Jak to wyglądało? Czekajcie. O, o jest. Tutaj chyba. Co tu? Czekajcie, coś tu pisze.
Mam cały arsenał. To, to nie idzie odczytać za bardzo. A, nie wiem, dobra. Nie obchodzi mnie to. O, jakoś ciemno się zrobiło ci masą jak w dupie. Patrzcie. Kable iskrzą normalnie, a robotnicy się obijają zamiast to naprawiać. To jednak Polska nie jest sama. Wszędzie tak jest. Dobra, bierzemy jakiś pistolet w razie czego, jakby tu jakiś potwór miał na mnie wyskoczyć. Ale tu są jakieś takie dziwne, zatłumione dźwięki. Kurde. Halo, jest tu kto jeszcze? Co to są, żygi? Nie, to chyba z tych rur kapie. Albo z tego, o, z tego. Dobry, jest tu kto? Halo? Kurde, mole, tak daleko lecieć. Albo jakoś kod użyjemy. Jasne, nie mam nawet kodu na motorek. A nie chce mi się teraz włazić na internet. Kurde, psy, muszę schować tę broń. Muszę tu sprawdzić wszystkie podejrzane rzeczy. Tu za chwilę pociąg przyjedzie chyba. A dobra, to niech se przyjedzie. Ja ucieknę przed nim. Tutaj jedzie w moja strona na tym torze, co teraz jest, tak więc jak pojedzie, to zejdę z tego toru. Tutaj jest jakoś siedziba żuli. Wózek z Biedronki. Tam chyba jakieś auto rozwalone stoi. No, jakiś kurde pożar tu był.
Trzeba patrzeć na wszystkie podejrzane rzeczy. Jak coś znajdziecie na filmiku, a ja tego nie znalazłem, to mi powiedzcie, to jeszcze raz zbadam to miejsce w następnym odcinku. Tu jest jakiś żul. I teraz nagle się pojawiło więcej żuli. Są zepsute jakieś skrzynki, tu coś iskrzy. Dymy teraz tu. Bo coś mi się zdaje, że wylazłem z tego metra i za chwilę będę kajędzi na dworze jakaś. O kur... Huh. Ja tam już pociąg jechał. Jedzie raczej. Przewieziemy się tam w pociągu. Ale nie w tym. W tym. Wlazuj, Niko. I dobra, jadymy. Idzie to jakoś przewinąć. Co jest? Policja mnie za nic goni. Co jest? Co jest? Nic nie zrobiłem. Przez to, że z pistoletem wlazłem. Kur... A. Ja pierniczy. To nie ja, ja nic nie zrobił. Co wy chcecie ode mnie? Parkour. Te grubasy i tak mnie nie dogonią. Patrzcie, ci ludzie tu uciekają. Jako baba się obuliła na, na tych, na torach. Jo, leci za mną policjant. O. Jak ja stąd ucieknę? Chyba już nie ucieknę.
Dobra, widzowie, kończymy chyba te śledztwo, bo tu nic nie widać. Nic się tu nie pojawiło, żadny, żadne te... Myślę, jak na początku może tu jakiś widmo pociąg pojedzie albo coś, ale nic tu nie ma. Więc kończymy to i zmierzymy do następnej zagadki, a mianowicie do wózka widmo, którego pokazywałem wam na początku. Ale do tej zagadki muszę przemienić zapis, bo nie chce mi się tak daleko jechać. No i już przemieniłem, no że ten zapis to dopiero jest początek gry. Jestem dopiero po misji z Romanem, że go muszę zawieźć tam. Czy on mnie tu zawiózł jakoś tak. E, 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 no. Pożyczysz mi to auto. Już ci go nie oddam. Dobra, mapa. Teraz kaj ten nawiedzony wózek, ten nawiedzony wózek już wam pokazuję. On jest mniej więcej tu. No i tam musicie jechać, on tam będzie. Zarąbistą muzyka mi się włączyła w radiu. Puścili zarąbistą muza. Mi się zawsze podobała ta muza, co teraz leci.
Now it's time for some Russian hip hop.
Co, już koniec?
Get ring!
O, leci. O, kaj się to puszczało? Ta kamera. Pokaż się. Na którymś klawiszu się puszczało. Że tak o, z, z góry była kamera. O, jadymy. O, <laughs> oby w filmie. Dobra, musimy tu zaparkować. O kurde. A, Niko Bellic umie parkour. O, nawet nie musiał się wysilać. Dobra, kaj ten wózek był? A tu jest ten wózek. Wózek, wózek. Jo, jeszcze nie mam żadnego tego. O kurde. Jak ja mam do, do niego strzelić? Ale, chwila. Jedzie. Czekajcie, nie udało się. No co to, Niko Bellic ślepy czy co? Może jakoś autem go rozwalić ten wózek.
Co to tu tak? Co to tu jest? A krzoki już myślę, jakoś krew. Wózek może... Nie wiem, go trzeba kurde strzelić, ale... Co to, przenikający płot? A, tu jest wejście. Załatwia sobie jakąś broń i tu powrócę. Dawaj mi broń, bo potrzebuję. No dawaj! Dawaj mi tu kurde broń. Zabiję się. Gruby pączku. I spieprzymy. Zadanie wykonane. Pobieremy moje auto i spieprzymy stąd. Musimy zgubić policję.
No further details.
Dobra, straciłem policja.
As a precautionary measure, police have shut down
Sprawdzić, czy jestem w odpowiednim miejscu. Nie, jeszcze trochę.
bridges in the Liberty City metropolitan area, resulting in major traffic problems and some stranded
Mam pistolet, ale nie wiem, czy on nam coś pomoże, bo ten pistolet jest mały.
Some local bleeding hearts are warning about freedoms and police brutality.
Nie jest tak silny jak jakoś ta snajperka albo coś.
One resident said after his scuffle with police, he's a changed man.
Okej, to jest tu.
By the Broker Bridge in the fish market, I'm Mike White.
Co jest? Jo, za daleko.
Soul News.
Firearms news brought to you by Patriot Beer. Mayor Ochoa is launching a crackdown on the sale of illegal firearms.
Tu chyba.
Maintaining a ban on the sale and possession of weapons in the city, he is also going after shops in other states that are providing illegal
Jest tu wózek. Bo tam są jeszcze jakieś inne rzeczy chyba. Za chwilę tam pójdę. A najpierw wózek. No jakoś jedzie. Trzeba mu zrobić droga. Konie. Wyłaź z wody, wózek. Wyłaź! Umiesz podobno jeździć sam, a nie umiesz wyjść z wody. Przed chwilą był tak fajnie obrócony na kółkach. Jak go obrócić?
O, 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 o to mi chodziło. Na kółkach, żeby był. Och. Wyłącz! Na kółka się obróć. Tego wózka to się chyba nie da odwrócić na kółka. O, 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 o. No nie, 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 nie. Musisz wyjechać na kółkach. Wracaj się. O, prawie, jeszcze się tak obrócił, jaki gnój. Och, Boże. Taki nawiedzony wózek, że się nie chce odwrócić na kółka są. Spróbuję jeszcze innym sposobem. Dobra, teraz spróbujemy po mojemu. Zaraz, chwila. Ło, nawet nie strzaskałem auto. Ja pierniczę. Czekajcie, ja go wciepnę może do wody i autem go jakoś w wodzie odepchnę albo coś. Ja nie chcę, żeby on tam spod. Nie. Jo! Kurde. Jeszcze raz. Dobra, spróbujemy na nowo. Niestety tu już... O, tam idzie wyjechać jeszcze. Dobra. O kur... Ale jajca normalnie, trzeba nowe auto. Dobra, załatwiłem sobie nowe autko. Teraz tam spróbuję jakoś ten wózek wyrąbać na kółka. Nie! Jaki żal! Ja pier... O, dobra. Jakoś się udało.
Jest, nic się nie stało. Dobra, wózek. Niezły wózek normalnie. A trzeba rozwalić ten płot zaś. Kurde. Jak go rozwalić bez broni? Autem jedynie może. Albo tak tutaj. Jazda. Jeszcze dostał ten Niko Bellic. Był na kołach na dwie sekundy i... Wymaj! Cholera jasna! Idzie to gorzej niż stolec z dupy. Dobra, koniec tej rozgrzewki. Teraz panowie... O kurde. Nawet kodu nie idzie wpisać. Dobra, koniec żartów. Wpisujemy kody. Kody, kody. pięć, pięć, pięć. zero, sto. I panowie i panie, teraz będzie uzbrajanie, patrzcie. Co my tu mamy? Takiej bazuki to nawet Bin Laden nie miał, patrzcie. Idziemy teraz przypieprzyć ten wózek tak, że kołami wywróci się. W tej serii, w tym odcinku G T A cztery, patrzcie. Żadnego auta jeszcze nie szczaskałem w tym odcinku. To jest cud! Dobra, teraz będzie rozpieprzanie na maksa. Wpieprza temu wózkowi, aż mu łożyska pójdą. No, jeszcze stoi, ja pierniczę. Hm. No, wylatuj wózek.
Aj, źle. Normalnie petardy z odpustu. No ja pierniczę, jeszcze nie wylos tej wody. To jest kicha ten odcinek. Jeszcze! <laughs> Super salto, parkour normalnie Niko Bellic. Dobra, koniec tego odcinka, widzowie. Ten wózek może trochę jest nawiedzony. Jak wam się uda go postawić na koła, to mi dajcie znać. <laughs> Albo nakręćcie jakiś filmik. A jak na razie to żegnam was. I zapraszam na następny filmik. Zapraszam was na następny odcinek. Już niedługo. Jak znacie jakieś straszne mity w G T A cztery, to możecie mi podesłać. W komentarzu możecie napisać, jakie znacie mity na temat G T A cztery. To ja będę sprawdzał. W następnym odcinku zobaczycie zakrwawiony dom, w którym prawdopodobnie popełniono jakieś morderstwo i duch Katie na cmentarzu. Zapraszam wszystkich.